Świat Filipa. Hej, Mirek! No co? Tutaj tu zrzucimy te niebezpieczne jajko. Tu, ale tu jest las, a to jajko jest niebezpieczne, więc może zagrozić lasu. Mam to gdzieś, co się stanie. Zrzucaj to jajko, bo jestem twoim szefem. No dobrze. Hmm. Grzybów tutaj nie ma. Olek, czemu my zbieramy grzyby, jak ich w ogóle nie jemy? Bo chronią nas przed niebezpiecznymi jajkami z nieba. Eee, nie wierzę ci. Bo nawet nie ma niebezpiecznych jaj spadających z... Ha! Spadło niebezpieczne jajko z nieba, bo nie było grzybów. Ech, miałeś rację. O, ale słodki, ale ma ładne uszka i te oczka, i ta muszka. A w łapeczce jaką ma małą, śliczną bombę? <laughs> Ty, ty.